Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym chciałem tu kolegom pokazać oblot gołębi już po finale. To jest właśnie ta grupka, to są gołąbki, które są aktywowane na pięćset pięćdziesiąt kilometrów na lot z miejscowości Westerplatte. I tak gołąbki trenują. Gołąbki są trenowane dwa razy dziennie. I dziś mamy poniedziałek. W ciągu tygodnia jeszcze chcemy jakiś trening albo dwa nawet zrobić na dystansie trzydzieści czterdzieści kilometrów. No i w niedzielę lot. Właśnie z miejscowości Westerplatte. Lot będzie z oddziałem Nowy Targ. Także myślę, że będzie większa ilość gołąbków. Miejmy nadzieję, że warunki pogodowe będą w miarę dobre, żeby te gołąbki mogły pokonać ten dystans. Także zapraszamy też do kibicowania tutaj w niedzielę, w sobotę na koszowanie. Pozdrawiamy wszystkich, dobry lot.